Niech imię Pana będzie pochwalone. Niech imię Pana będzie pochwalone. Chwalcie Pana, bo jest dobry. Pamiętał o nas w naszym poniżeniu i uwolnił nas od wrogów, bo Jego łaska na wieki. Niech imię Pana będzie pochwalone. On Egipcjanom pobił pierworodnych i wywiódł spośród nich Izraela. Ręką potężną wyciągniętym ramieniem, bo Jego łaska na wieki. Niech imię Pana będzie pochwalone. Rozdzielił Morze Czerwone i środkiem morza przeprowadził Izraela. Faraona z wojskiem strącił w Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. Niech imię Pana
Alleluja, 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 alleluja. W Chrystusie Bóg pojednał świat ze sobą, nam zaś przekazał słowo jednania. Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Faryzeusze wyszli i odbyli naradę przeciw Jezusowi, w jaki sposób go zgładzić. Gdy się Jezus dowiedział o tym, oddalił się stamtąd. A wielu poszło za nim i uzdrowił ich wszystkich. Lecz zabronił im surowo, żeby go nie ujawniali. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza: Oto mój sługa, którego wybrałem, umiłowany mój, w którym mam, w którym moje serce ma upodobanie. Położę ducha mojego na nim, a on zapowie prawo narodom. Nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny zgniecionej nie złamie, ani knota tlejącego nie dogasi, aż zwycięsko sąd przeprowadzi. W Jego imieniu narody nadzieję pokładać będą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.